Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I już na samym początku chcę Wam się pożalić, bo ja nie wiem, po co ja dzisiaj poszłam do szkoły. Miałam co prawda 9 lekcji, ale pierwsze dwa to były WF-y. Potem miałam polski, na którym oglądaliśmy film. Potem mieliśmy informatykę, tylko że nie przyszła pani, bo się okazało, że jej nie ma. Potem miałam biologię, na której oglądaliśmy jakieś zdjęcia z prezentacji i gadaliśmy o tarantuli, która była kiedyś w szkole. Potem, co było? Potem była matematyka, na której też pani, która miała przyjść na zastępstwo, nie przyszła. Potem miałam biologię, na której oglądaliśmy film i potem miałam angielski. Angielski to jedyna normalna rzecz w ciągu dzisiejszego dnia, bo miałam sprawdzian, więc musiałam przyjść, ale tak to jak miałam sprawdzianu, to bym się wkurzyła, że ja poszłam. Bo ja naprawdę nie miałam po co iść do tej szkoły, także nie robimy tak. A tak poza tym, to zapraszam Was na kolejnego weekly vloga. A mamy właśnie poniedziałek, wróciłam do domu, założę bluzę, bo trochę chłodno jest. W ogóle dzisiaj spadł śnieg. Ja nie wiem, co to w ogóle ma być za pogoda. Dosłownie jest śnieg na zewnątrz, znaczy teraz już mniej, bo w ciągu dnia zdążyło to stopnieć, ale tak to tragedia. No, także tak. I w ogóle wczoraj pomalowałam paznokcie na taki czerwony, tylko zrobiłam to turbo niedokładnie i już mi tutaj coś odprysnęło, więc nie chcę mi się tego robić jeszcze raz, ale chyba będę musiała, ale nie dzisiaj. Nie wiem, nie chce mi się. Na razie są ok, najwyżej pod koniec tygodnia. No także tak, dzień w szkole dzisiaj przepieprzyłam, popołudnie też, znaczy mam taki zamiar, dlatego że, znaczy coś tam zrobię, żeby nie było, że jestem jakimś leniem, który nic nie robi. Nic z tych rzeczy. Ja zrobię trochę, ale nie na razie. Na razie idę odpocząć, włączyć sobie coś na YouTubie, jakiś serial może, zobaczymy. Także tak, jest właśnie po 18, czekajcie. I stwierdziłam, że już trzeba przestać się opieprzać. I tata zrobił budyń. Taki waniliowy, jak widzicie. Nie, Jezu, prawie to wylałam. No, także jak widzicie budyń. I muszę teraz porobić matematykę na pewno. I w sumie nie wiem, czy coś jeszcze. Może zrobię zadanie na angielski.
Może zacznę prezentację z polskiego, bo się zgłosiłam. Nie wiem, tak myślę, że tak do 20 sobie coś porobię. Zrobiłam dwa zadania i actually nie chce mi się robić więcej. Także tak. No nie wiem, no bo w sumie ostatnie, w sensie, bo robię z powtórzenia zadania i w sumie te zadania od 25 do 30, które są na tej stronie, są z konstrukcjami, których nie robiliśmy, a te na ostatniej stronie jest ich 8, one są trudne. Więc ja je zrobię jutro. A poza tym też chciałabym zacząć uczyć tej matematyki na bieżąco. I myślę, że też sobie od środy, bo w środę będę mieć masę czasu, w ogóle w tym tygodniu mam masę czasu. Od środy zaczęłabym sobie robić po kolei tematy, bo ja naukę do matematyki bardzo zaniedbałam w ostatnim czasie i jestem trochę na siebie o to zła, ale też wiem, że nie miałam za bardzo czasu, więc chciałabym sobie to wszystko nadrobić. I poddałam się trochę z tą prezentacją z polskiego. Stwierdziłam, że trochę nie mam na nią siły i czasu i ochoty, więc powtarzam biologię. Muszę się tego nauczyć dzisiaj, ale to już praktycznie umiem, także jest już jak coś 20, jak widzicie. O, bardzo dobrze, 19:57. Ale jeszcze sobie to zrobię i już pójdę się wykąpać i sobie puszczę doktora House'a. Już nic więcej nie będę robić, ale chciałabym dzisiaj jeszcze tę biologię ogarnąć, bo się w tygodniu będę mieć też inne jeszcze rzeczy do zrobienia. Dzień dobry, mamy wtorek i dajcie mi znać, czy wy też tak macie, że w waszej szkole macie jednocześnie jakby tydzień, gdzie po prostu macie 5 kartkówek sprawdzianów cały czas, po prostu codziennie coś i potem macie tydzień, że nie macie nic. Ja tak mam i mnie to osobiście już doprowadza powoli do szału, bo ja już trochę nie wiem, co ja mam ze sobą zrobić, bo najbliższe tygodnie nie mam nic zapowiedzianego. Mam tylko sprawdzian z chemii, którego nie będzie, bo pana teraz cały tydzień nie ma, więc się nie wyrobi do tego sprawdzianu, więc nie mam absolutnie nic. Nie mam nic do roboty i to po prostu jest takie what the hell? Dlaczego w tamtym tygodniu po prostu miałam takie urwanie głowy, że nie byłam w stanie normalnie funkcjonować i byłam cały czas zestresowana, bo cały czas coś robiłam, cały czas coś miałam do roboty, a w tym tygodniu jest wtorek, ja już jestem zmęczona odpoczywaniem. To jest straszne, ale ja po prostu od wczoraj ja nic nie robię w tej szkole, w ogóle nie wiem, po co ja do niej chodzę, ale z drugiej strony w domu nie zrobiłabym absolutnie nic innego.
Bo u mnie dni w szkole, wczoraj Wam mówiłam, jak wyglądał dzień wczorajszy, dzisiejszy dzień wyglądał tak, że jedynie na angielskim cokolwiek zrobiłam. Potem było zastępstwo na matematykę z historykiem, więc nic nie robiłam. Potem miałam francuski, na którym zrobiliśmy 3 zadania, a resztę przegadaliśmy. Potem miałam zastępstwo z historii na geografię. Okazało się, że pani z geografii ma w tym czasie lekcję z inną klasą, więc kazała nam iść do pana od fizyki, po czym się okazało, że pan z fizyki też ma lekcję z inną klasą, więc się skończyło na tym, że siedzieliśmy sami w klasie, co było bardzo ciekawe. Potem były 2 godziny polskiego, przez pół godziny pani próbowała włączyć film, a potem oglądaliśmy ten film i na końcu religia, na której oczywiście jak zwykle nic nie robiłam, więc po prostu już mnie po prostu trzepie, bo wiem, że zaraz się po prostu zacznie znowu szał, bo zbliżają się święta, nie mamy ocen i będzie 10 tysięcy kolejnych rzeczy do zrobienia. Uff. Wyżyłam się, wygadałam się, jest mi bardzo miło, lekko teraz. I co? Dzisiaj znowu nic nie mam za bardzo do zrobienia. Pierwszą rzecz, którą mam zamiar zrobić, to posprzątać trochę na biurku, bo mam tutaj trochę bardzo dużo naczyń, 4 naczynia. I trochę tam z tyłu muszę ogarnąć, bo tam nie jest zbyt czysto. W ogóle patrzcie, jakie piękne słońce, a jest godzina 17:15 i dopiero słońce zaczyna zachodzić, także jest przecudownie. I to jest tak. Aha, i chciałabym pomalować paznokcie, bo jak widzicie, mam takie czerwone, wspominałam Wam zresztą o tym, ale czy ja się czuję na wiosnę w czerwonych paznokciach? Nie sądzę. Pomalujemy sobie je prawdopodobnie na różowo, także teraz to chcę zrobić. I co będziemy robić później, to Wam będę mówić na bieżąco. Ale wiecie, no mam jakieś takie małe rzeczy, które muszę zrobić i one wymagają poświęcenia czasu, ale właśnie jak ja mam takie małe rzeczy, to mi się trochę ich nie chce robić. Hi guys! Wychodzę właśnie. Ogarnęłam się, jak widzicie. Założyłam moje nowe buty, tylko że one mnie trochę obcierają, więc mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj tak źle. Dokończę już w ten sposób, żebyście mnie lepiej zobaczyli, także tak wyglądam. No i ja wychodzę, zostawiłam torebkę. I dzisiaj w ogóle idziemy ze szkoły do Instytutu Kardiologii i nie mam lekcji jako tako. Natomiast ja zostaję i tak w Krakowie, bo to się kończy o 12, ja mam o 17 biologię, więc pójdę sobie do jakiejś kawiarni, zamówię sobie kawkę i się pouczę, także zabieram Was ze sobą.
Dzień dobry, mamy czwartek. Ja zbieram się właśnie do szkoły i idę zjeść śniadanie, ale stwierdziłam, że pokażę Wam mój outfit. Jest po prostu tak wciul wiosenno, bo ma być 15 stopni i jest po prostu cudnie na polu i się czuję tak fajnie. I swoją drogą kupiłam wczoraj ten sweterek i kupiłam jeszcze biały. Tak, bardzo podobny. Także co? Torebka of course. I lecę jeść śniadanie. Witajcie w piątek. W ogóle kupiłam sobie taką naklejkę z takimi przystawkami. Ja Wam ją zaraz pokażę. I w sumie właśnie jakby przykleiłam Was do okna dzięki temu czemuś. Tylko że to mam wrażenie, że nie działa do końca tak, jak powinno działać, w sensie, bo ten telefon się odkleja. I tak, w sensie ta przystawka się odkleja od miejsca, w którym jakby przymocowałam ten telefon. No i co? Dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny, 21 marca i ja nie poszłam do szkoły, jak widzicie, bo miałam na 12:34 lekcje, z czego 3 to nie były nawet moje rozszerzenia, więc stwierdziłam, że mi się w sumie nie chce i bez sensu. Przepraszam, że was tak będę poprawiać, ale mam wrażenie, że wy lecicie. Nie wiem, czy to jest jakieś moje złudne wrażenie, czy wy naprawdę lecicie. W każdym bądź razie nie poszłam dzisiaj do szkoły, ale nie chcę jakby tak, wiecie, tak totalnie po prostu nic nie zrobić dzisiaj. Więc jak na razie to zjadłam śniadanie, ogarnęłam się i posprzątałam pokój. Znaczy prawie, jeszcze mi zostało biurko i sobie chyba pooglądam doktora House'a, a potem najwyżej coś porobię. Także tak na razie mam takie plany. Jeszcze na pewno muszę zmontować film na niedzielę, ale to jakoś tam pójdzie. <laughs> Hi guys, mamy 10:30 i ja właśnie jadę na zakupy z tatą. Tak wyglądam. Bardzo proszę. Taki zwykły czarny top na ramionczkach, do tego taki biały sweterek i spodnie. Sweterek jest z H&M-u, top z New Yorkera, spodnie z Bershki chyba? Nie pamiętam. Chyba z Bershki, ale nie jestem pewna. Także lecimy. W ogóle jest naprawdę prześliczna pogoda i my jedziemy właśnie na zakupy, mieliśmy jechać wcześniej, ale coś samochód nie chciał odpalić, ale mój tata naprawił, ok? Mój tata jest złotą rączką w tym temacie, także ruszamy. I w ogóle popatrzcie na mój naszyjnik. On mi się tak, kurde, strasznie kojarzy z Grecją, że... Wróciliśmy z zakupów i ja zmyłam paznokcie i będę sobie robić hybrydy. Tutaj oglądam sobie doktora House'a. Także jest godzina 12:21, także do 14 chciałabym się dorobić z tymi paznokciami. Także nie wiem jeszcze, jak je zrobię.
No, także tak. Jak zrobię, to Wam oczywiście je pokażę. Jak widzicie, zrobiłam, tak one wyglądają. Może wyjdę na balkon, bo tam jest lepsze światło. I tak wygląda druga ręka. Przebrałam się, jak widzicie, i idę właśnie biegać, bo jest właśnie śliczna pogoda, jest 17. Jest 17, także nie jest za gorąco, w sensie no za ciepło już. Już się powoli właśnie schładza, także szybko się przebrałam i idę pobiegać. Jak wrócę, to się pójdę szybko od razu wykąpać, bo ja nie lubię siedzieć taka spocona, a zawsze z biegania wracam strasznie taka, wiecie, po prostu wyczerpana wszystkim, w sensie fizycznie, ale psychicznie bardzo naładowana pozytywną energią. Biorę jeszcze słuchawki. Słuchawki, bardzo proszę. I tak. O 19 jeszcze z takich planów na dzisiaj to o 19 mam angielski do 21, a o 21 od razu schodzę na dół i oglądam z tatą mecz, bo gra Polska z Litwą. Zrobię popcorn i będzie G taki fajny wieczór. Ja też teraz robiłam zadania z chemii na korki przez jakieś, nie wiem, półtorej godziny, tak myślę. No myślę, że jakoś półtorej godziny. Także fajnie, że właśnie tak nie przerąbałam totalnie całego dnia. Hejka, tutaj ja z przyszłości i chciałabym Was poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie i oczywiście jeśli Wam się tutaj podoba, no bo jeśli czerpiecie przyjemność z oglądania moich filmów, no to wydaje mi się, że warto byłoby zostać na dłużej i pamiętajcie, że dla Was to jest sekunda, dla mnie ogromna motywacja i udowodnienie mi, że to, co robię, naprawdę Wam się podoba, także przypominam o subskrypcji. Dzień dobry, ja idę, jak widzicie. Znaczy na początku się trochę przebiegłam, ale trochę moja forma, można powiedzieć, że spadła. W sensie, no od jakichś 2 tygodni nie biegałam i trochę to czuję. Po drugie jestem przed okresem, więc po prostu moja sprawność pod każdym względem jest dość na niskim poziomie. Dlatego na początku się trochę przebiegłam i teraz stwierdziłam też, żeby się nie przemęczyć, to sobie po prostu idę, spaceruję, bo teraz, wiecie, przed nami same takie ciepłe dni i też nie chciałabym się nadwyrężyć, zrobić sobie jakiejś kontuzji czy coś takiego, dlatego tak postanowiłam, że Trochę dzisiaj wrócę na luz i dopiero co wracam tak naprawdę do takiego regularnego biegania, no bo tak naprawdę ostatni raz biegałam w lipcu, bo potem po prostu moja głowa była zajęta przeróżnymi innymi rzeczami i po prostu nie miałam czasu, a przynajmniej tak mi się wydawało, że nie mam czasu. Teraz wiem, że na spokojnie miałam, ale wiecie, no wtedy po prostu miałam gdzieś tam inne rzeczy na głowie i tak naprawdę dopiero właśnie wracam do takiego regularnego biegania. W sumie to zaczynam regularne bieganie, bo nigdy mi się przez taki dłuższy okres czasu nie udało mimo wszystko biegać i chciałabym to naprawić, dlatego że czuję, że po prostu bieganie albo w ogóle pójść na spacer, szczególnie jak jest taka śliczna pogoda, daje mi po prostu tyle energii, takiego po prostu pozytywnego czegoś, że po prostu kocham. I od razu po prostu moje myślenie jest odmienione, nawet jak mam zły humor, to ja po prostu kocham właśnie iść gdzieś, tak się po prostu wyżyć, bo bieganie jest dla mnie taką trochę formą wyżycia, bo po prostu wszystkie te złe emocje z siebie po prostu, wiecie, tak wypuszczam i naprawdę dla mnie to jest super, także jeśli nie lubicie biegać, bo nigdy nie biegaliście i wydaje wam się, że to jest strasznie trudne, to jest trudne, ale jednocześnie strasznie przyjemne, także naprawdę polecam, szczególnie, że teraz jest po prostu śliczna pogoda, coraz bardziej się robi. Po prostu takie piękne słońce jest i nie wiem, mnie to od razu po prostu pozytywnie nastraja do życia. Tak sobie tutaj idę i zobaczcie, co napotkałam na swojej drodze. Przepiękno, mi się naprawdę strasznie podobają. I właśnie tak fajnie, że już po prostu jest taka pogoda, że po prostu te kwiatuszki zaczynają kwitnąć, to po prostu wygląda tak słodko.